Witam się z Wami bardzo serdecznie u mnie w kuchni. Dzisiaj będziemy robili zapiekanki we frytkownicy beztłuszczowej, ale takie nietypowe zapiekanki, bo z tuńczykiem. I już Wam mówię, co będziemy potrzebowali. Tu mam już odsączoną puszkę tuńczyka z płynu, więc lejemy sobie ją do miski. Do tej naszej rybki oczywiście sobie delikatnie posolę i popieprzę. Dodamy tak łyżeczkę majonezu, taką kopiastą lub półtora mniejszej, łyżeczkę musztardy francuskiej, posolimy, popieprzymy. Potem wymieszam z tym szczypiorek bądź natkę yy, pietruszki, jeżeli ktoś nie lubi szczypiorku. Będziemy te zapiekanki robili na chlebie, nie wiem ile, cztery czy pięć kromek mi się akurat do frytkownicy zmieści. Oczywiście chleba sobie jeszcze dokroję. Potrzebujemy starty żółty ser. I potrzebujemy później na koniec jeszcze na sam wierzch do ozdobienia połóweczki lub ćwiartki pomidorków koktajlowych. Także dodaję tutaj łyżeczkę majonezu, łyżeczkę musztardy francuskiej, szczypiorek, posolę i popieprzę i zrobię taką pastę. Będziemy nakładali ją na nasz chlebek. Delikatnie posypiemy sobie e, tym serem i około chyba pięciu minut będą się zapiekały. Powiem Wam dokładnie, jak przygotuję. Oczywiście potrzebujecie jeszcze jakiś talerzyk, żeby sobie to e, potem wszystko wyciągnąć na talerzyk. Zaraz Wam powiem, czekajcie. Niech zerknę na ściągawkę. Moment, moment. Tak. W stu sześćdziesięciu stopniach sobie ustawimy, około pięciu minut będą się zapiekały. Oczywiście mam frytkownicę tutaj wyłożoną papierem, także zabieram się za wymieszanie naszego tuńczyka ze szczypiorkiem, majonezem, musztardą francuską, posolę, po pieprze. Zrobię taką pastę, którą właśnie będziemy zakładać, wykładać na nasz chleb do zapiekanek. Oczywiście można też użyć połówek bułeczek, ale oryginalnie jest na chlebku, więc ja zrobię na chlebku. No i już Wam pokazuję, gotowa pasta z majonezem, szczypiorkiem i musztardą francuską wygląda tak. Delikatnie posoliłam i popieprzyłam. Wiadomo, trzeba próbować, jaki macie smak. Teraz będę wykładała na chlebek, nie w dużą warstwę. I układała we frytkownicy i posypię delikatnie serem. Potem Wam pokażę jeszcze przed pieczeniem, jak to będzie wyglądać. No i moi drodzy, mam już moje zapiekanki Z pastą tuńczykową przygotowane weszło mi tutaj cztery i kolejne cztery będą na drugą turę. Także będziemy mieli na cztery osoby po dwie takie zapiekanki. Jeszcze sobie pokroję za chwilę na połóweczki pomidorki, one pójdą tutaj na wierzch i finalnie Wam potem pokażę. Także wstawiamy sobie do naszej frytkownicy, frytkownicy beztłuszczowej. Tutaj. Zaraz odpalamy maszynę, czekajcie. Dobra, bierzemy sobie menu i mamy mieć yy, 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 sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt stopniach, czekajcie, stopnie to są tu. sto, sto sześćdziesiąt stopni. Ok, i czas pięć minut. Ok, i odpalamy. I niech się nam pieką nasze zapiekanki. Takie zapiekanki właśnie z pastą tuńczykową robię pierwszy raz. Zobaczymy, jak one będą smakować. Widzicie, szybko można sobie zrobić takie danie właśnie, przekąskę, podwieczorek czy śniadanie we frytkownicy. Oczywiście takie zapiekanki można też równie dobrze zrobić w piekarniku. Tylko może dziesięć minut wtedy, albo w nagrzanym, do nagrzanego piekarnika sobie wstawiacie, wykładacie sobie na blaszkę. Też myślę, że nie będzie problemu. A jak ktoś ma właśnie frytkownicę większą, no to wiadomo, że mu się więcej zmieści. No i mamy pierwsze cztery zapiekanki. Można sobie jeszcze tutaj delikatnie pewnie keczupem polać, czy jakimś sosem czosnkowym. Ozdobione tymi pomidorkami. Będą jadły dzieciaki. A ja jak upiekę ostatnią turę, to będę wspólnie z wami próbować. Także zobaczymy, jak to smakuje. Zobaczymy, co domownicy powiedzą. Domownicy już sobie pojedli. Mówią, że nawet dobre. Ja jeszcze nie próbowałam. Moja porcja się tak prezentuje. Oczywiście chlebek się spiekł. Będą zapiekanki, wiadomo, w zależności jaką część będziecie chlebka mieli. Czy większy, czy od środka, czy z brzegu. Ja sobie tutaj tylko pomidorka na razie odłożę na bok. Ugryzę jakoś. A, a, a.
Mm-mm. No powiem wam, że dobre. Dobre. Hmm. Jaki fajny, ciekawy smak. Z pomidorkiem. Jak będziecie mieli jakiś jeszcze koperek, czy zieloną pietruszkę, możecie sobie posypać. Także, a? Jakie? Fajna przekąska. Na podwieczorek, na kolację. Także jak zawsze z pełnym dziobem. Czekajcie, może ja przegryzę. Hmm. Także próbujcie sobie właśnie zrobić takie zapiekanki na chlebku, ewentualnie na bułeczce. Jak właśnie nie macie frytkownicy beztłuszczowej, to możecie sobie zrobić nawet i w piekarniku zapiec. Naprawdę są godne polecenia, dobre. Można sobie przegryźć takie jedzenie na szybko i przede wszystkim na ciepło. Jak się oczywiście Wam przepis podobał, zostawiajcie jakiś komentarz, jakiś znak po sobie, że oglądaliście, że byliście. Możecie napisać, czy znacie tego typu zapiekanki, a ja się zabieram za jedzonko, dopóki jest ciepłe. Domownicy już wszyscy zjedli, mówią, że pyszne, tylko mało. Także następnym razem trzeba zakupić dwie te puszeczki tuńczyka, żeby tych zapiekanek wyszło więcej. Z tej puszki wyszło mi na średnie kromki, jak widzieliście, po dwie zapiekanki dla czterech osób. A ja się żegnam, pa pa!